Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym filmie. piąty lipiec, e, godzina dziesiąta z hakiem. Jadę zobaczyć na pola, jak to wygląda wszystko. Kombajn mam naszykowany, także czekam na pogodę. Wczoraj popadało siedem litrów na gospodarstwie. Lokalnie różnie, dwa, cztery, pięć, trzy i pół. Kogo się nie zapyta, także taka sytuacja u nas, jeżeli chodzi o, ogólnie o pogodę. I cóż mogę powiedzieć? Jest zimno, dwadzieścia stopni. I gdzie są ci wszyscy, co mówili, że za szybko jęczmień koszę? Ha? Ale nie o tym. Tutaj mamy po prawo yy, sześć hektarów pszenżyta. Zaraz wyjdę, pokażę, jak to wygląda. No, powiem wam tak. Tydzień dobrej pogody, takie siedem dziesięć dni prawdziwego lata i żniwa ruszają na całego. Duże żniwa będą otwarte, bo pszenżyta, jeżeli chodzi o tego Tadeusa, on jest, widzę, nieco wcześniejszy niż inne odmiany i on już praktycznie jest dojrzały. No jeszcze wiadomo, ta słoma będzie surowawa, to wszystko. Także jeszcze, jeszcze trzeba troszkę będzie poczekać, ale już wygląda to dobrze. Kłosy w około dziewięćdziesięciu procentach są obwieszone, co świadczy o tym, że zostały nalane. Słoma jeszcze taka, no co najmniej z tydzień czasu, bo to nie będzie kombajn separował. Eee, także no tutaj stoimy na poprzeczniaku, gdzie trochę i chwastu jest i wszystkiego, ale słyszymy, że po wczorajszym deszczu e, fajnie wszystko teraz oddaje wodę, rośliny strzelają, wiaterek wieje, także ja może namłócę sobie tutaj ziarniaki, jak to wygląda. Dwa dni temu patrzyłem, końcówki były szkliste, środek ziarna i, i sam dół były jeszcze białe. No dzisiaj zaczyna to wyglądać już lepiej. Zobaczcie, nie wiem, czy kamera wyostrzy. Jest fajnie, grube nasiona, grube ziarniaki, ale mokre jak diabli. Myślę, że ponad trzydzieści, jak nie lepiej. O taki tydzień trzydziestostopniowej pogody, jakiej dwadzieścia plus wiatr, bez deszczu i zaczynamy żniwa. Pierwsze co, wjedziemy w pszenżyta, bo rzepaki są u nas jeszcze nie do końca dojrzałe, ale to też jest po prostu kwestia kilku dni.
Tak samo równomiernie będzie praktycznie szedł rzepak, pszenżyto, ale widzę, że pszenżyto będzie e, bardziej do koszenia, szybciej, jeżeli rzepak, bo rzepak u góry będzie dojrzały, a na dole te łuszczyny będą zielone, no i będziemy generować sobie straty, no i też ta sieczka zielona będzie leciała, będzie podbijała nam wilgotność, ale nie ma co czarować, nie ma co gdybać, wszystko tutaj odegra się w najbliższych, najbliższym tygodniu, w dwóch najbliższych tygodniach. Pryzma z obornikiem, no w tym roku obornik nawieziony dostał, no cały czas przepaduje, więc będzie fajnie przerobiony, nie będzie to sucha taka masa, będzie fajnie przerobiony. No i tutaj już dojeżdżamy do mojej tej dzierżawy, którą w przetargu ofertowym wygrałem. Zobaczymy, jak tutaj wygląda groch. Patrząc na pogodę, ale to już powiem wam na polu. Hmm, trzeba było się pokusić o inny siew, o lepszy siew, ale ogólnie powiem wam, że nie jest źle. O, zobaczcie. Tutaj mamy groch rozsiany rozsiewaczem. Tutaj na całości ustawiłem rozsiewacz dwieście kilo i tu z przodu, co mi zostało, wysiewałem po niecałe sześćdziesiąt kilo, liczmy dwieście pięćdziesiąt kilo. I powiem wam, że ten groch jest. Jest, jest rzadki, bo wiadomo, to materiał brany, e, niekwalifikowany, nieczyszczony, dużo połówek było, więc przyjmijmy, że w czystym siewie mamy tego grochu około dwieście dziesięć kilo. No to na groch jest stanowczo za mało, ale tutaj chodziło o poplon, nie walczyliśmy o plon, bo jak uprawialiśmy pole, było sucho, nie było opadów. I no i to taka sztuka była, aby doprawić te pole. Też bez nawozu, bez niczego. Widać, że on jest głodny. Tutaj ziemia wyjałowiona. No brakuje na pewno azotu. Próby robiłem, fosfor nisko bardzo, potas też bardzo nisko, magnez różnie. Jest na średnim i niskim. Nie ma, że bardzo nisko. Także no P H też ogólnie w miarę jest spoko, bo tutaj gdzie stoimy to z próby wyszło siedem, po prawo sześć, no z tyłu są na środku takie dwie próby, że tam poniżej pięciu, a tak to wszystko się waha między siedem a pięć, także nie jest źle. Kreda dostarczona, dolomit wleciał, orkan czterysta kilo też wleciał, więc, więc na chwilę obecną nic tu już więcej nie będę dawał. Niech to się uaktywni, uruchomi i pójdzie obornik. Pójdzie obornik.
No i do czego zmierzam? Pogoda jest jaka jest, ostatnio przepaduje. No i powiem wam, że tutaj jak to zdesykowałem, czy było stalerzować, położyć, albo próbować po prostu w te chwasty na razówę orać i siać kukurydzę, bo, bo by była. Byłaby już na wierzchu, jest aktualnie wilgoć i powiem wam, że byłaby kukurydza. Zważając na to, że dużo ludzi sieje teraz po jęczmieniu kukurydzę jeszcze dla bydła na kiszonkę, więc jakbyśmy tam dziesiątego czerwca zasiali, to jeszcze ona by na ziarno, wydaje mi się, żeby była. Także po ugorze zobaczcie ile chwastów. Ja pierdykam, massacration. Także jest jakiś groszek, rośnie, co z niego będzie, nie mam pojęcia. Też się głowię, czy tutaj nie trzeba było siać tego siewnikiem albo rozsiewaczem po trzysta kilo, byśmy mieli gęsty groch. I on jeszcze, powiem wam, jakby dał trochę mu nawozu, tam może niekoniecznie jakiegoś pff, fosforu, potasu, ale troszkę azotu, żeby go pobudzić do, do przyrostów większych. Tam z dwadzieścia kilo jakiegoś azotu wrzucić. To tutaj myślę, że w połowie września mogą być żniwa tego grochu. Jeżeli lipiec i sierpień będzie tam obfitował w jakieś przekropne ogólnie dni, no to tutaj może być groszek do skoszenia. Nie będzie to jakiś szał, ale myślę, że takie osiemset kilo grochu do tony myślę, że można byłoby zebrać. No a tak to tutaj ewentualnie co przychodzi mi do głowy, to nawet żeby tego nie randapować, żeby ta masa zielona została, bo żeśmy to randapowali ugór, czyli perz, te niechciane chwasty, które ciężko i trawy zwalczyć, są praktycznie zwalczone. Zrobić tu po prostu, drodzy widzowie, zabieg na chwasty w grochu. Na jedno i dwuliścienne, żeby, nie, żeby pole nie zarastało chwastem i żeby to wszystko miało ręce i nogi. I ten groch niech sobie rośnie. Może tak się wydarzyć, że będziemy go kosić. Ale to czas pokaże. Tutaj z przodu, gdzie te siano jest po dwieście kilo i potem ta resztka tam do bagna wysiewałem. No to co mogę powiedzieć? Widać różnicę no gołym okiem. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć. Tak o, jest groch dwa razy siany, po dwieście i po sześćdziesiąt kilo. No to jest piękny. Tak jak tutaj, zobaczcie. Kurde, nic lepszego nie trzeba.
Kwernelant ładnie go porozmieszczał. No trochę są braki w obsadzie. No ale to właśnie połówki, połówki, jakieś nasiona nieużyteczne, słaba siła kiełkowania pewnych nasion, albo strąkowiec w nasionach był, także zobaczymy na chwilę obecną. No tutaj jeszcze to tydzień musi stać i naprawdę, że trzeba byłoby tutaj zrobić zabieg na chwasty i po prostu jak, jak uda się zebrać, to się uda, a jak się nie uda, będzie zielony we wrześniu, to się go stależuje. Ale w taki sposób właśnie sobie wyczyścimy pole od chwastów. Jeszcze dodatkowo. Także takie przemyślenia i jedziemy na kukurydzę. Jesteśmy na kukurydzy. Tutaj działka niespełna hektar dwadzieścia nowej odmiany z Maisaduru pod kodem jeszcze. Także tak ona wygląda. Tu możemy zaobserwować jakieś niedobory, no ale dzierżawa pierwszy rok wzięta, więc mm, trzeba tutaj uwzględnić błędy. Ech, także w nawożeniu jeszcze mało, ale ogólnie wygląda bardzo ładnie, radzi sobie elegancko. A tu po drugiej stronie odmiana, która zapoczątkowała u mnie kukurydzę, czyli M A S dwadzieścia trzy M. To jest roślina typowo ziarnowa. Ogólnie jeżeli chodzi o jej wzrost i ogólnie całą roślinę, kolor bardzo fajny, intensywny. Listki takie falowane, szerokie. No i ona cechuje się tym, że nie jest za wysoka, no bo to jest typowo odmiana ziarnowa. Tutaj liczy się kolba, a nie masa zbudowana poprzez łodygę i liście. Tutaj musimy skupić się na kolbie, ale ten rok względem tamtego, zeszłego, gdzie mieliśmy M-kę zasianą, tam na piachudrach, ona wyglądała tragicznie, ale sypała najlepiej. W tym roku wygląda no wyśmienicie, a jak będzie to leciało, to się okaże. Kiedy wiecha będzie. O, jeszcze jeden liść. Jeszcze dwa liście i wiecha dopiero. Czyli taka typowa dwieście pięćdziesiątka. Z tymi odmianami, z tym V jest różnie. Niektóre dwieście sześćdziesiątki już mają y, kolbę puszczoną i ewentualnie już wiecha wystaje. Tutaj ta dwieście pięćdziesiątka jest taką typową dwieście pięćdziesiątką. Zobaczcie, że ona po prostu sobie swobodnie rośnie. Wilgoć ma, nie ma jakiegoś stresu. Wszystko dane, wapno, kompofarm, polidap, sól, kizeryt, mocznik.
Także woda jest. No i wygląda ładnie. Tak jak wspominałem, nie jest za wysoka, ale jak na odmianę typowo ziarnową ma prawie dwa metry wysokości. Są miejsca, że ma półtora, bo są rośliny niższe, wyższe. Ten rok taki zróżnicowany. Bateria się wyczerpała. No i ten rok jest taki e, zróżnicowany. Ta kukurydza jest zróżnicowana, wyższa, niższa, ale na to nie mamy wpływu. Nas interesuje nie wysokość roślin, jeżeli chcemy typowo ziarnowo, nas interesuje, jaka będzie kolba, bo to, że roślina będzie tam miała, tak te półtora metrowe są, one maksymalnie wyrosną metr osiemdziesiąt dwa, ale nie powiedziane jest, że one nie zrobią kolby dwieście pięćdziesiąt trzysta gram i będzie w żniwa e, kukurydziane Ameryka, tak? W kombajnie, także na to bym nie zwracał uwagi, bo tam wyścigi na TikTokach to ma wyższą kukurydzę. Ta, nieistotne. No chyba że naprawdę ktoś na kiszonkę e, ma i zależy mu na masie, ale także najważniejsza jest kolba i każdy się zgodzi i w kiszonce, i w zbiorze na ziarno. Także jedziemy sobie dalej. Tutaj mamy rzepak liniowy, najgorzej wyglądający w gospodarstwie. Coś mu tu nie pasuje ewidentnie. Wygląda ładnie, ale chyba poprawka na trawę wiosną troszkę go uszkodziła, ale ogólnie wygląda to tak. Szału nie będzie z rzepakami, wydaje mi się, przynajmniej tutaj. Mamy pola dwa, trzy ogólnie duże, że rzepak wygląda fajnie, ale zobaczymy, jak te przymrozki wiosenne wpłyną ogólnie na cały plon i te chłody. Także inwazja robaków, także zobaczymy, jak to się przełoży. No rzepak jeszcze tutaj zieloniutki od dołu, także tutaj dwa tygodnie co najmniej. A tutaj przejeżdżamy koło poletek, gdzie jest, już nie pamiętam, sześć, siedem albo osiem odmian, ale o tym nagram osobny odcinek. Weźmiemy drona, bo teraz nic za bardzo nie widać. Rośliny są różne, różnej wysokości, od półtora metra, nawet metrowe, do dwóch, a zdarzy się dwa i pół metra, więc na spokojnie sobie zrobimy o tym osobny odcinek, o ile nie wystartujemy ze żniwami. Także porównamy sobie, wyrwiemy każdą z roślin i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj po prawo pszenżyto, działka trzy i pół hektara. Potrzebuje tylko słońca. Kłosy jeszcze bardziej obwieszone, gdzie taka słabsza ziemia już nawet czernieją od tego nadmiaru opadów i tej wilgoci, bo rosa długo trzyma. Także dojeżdżamy do grochu i pokażę wam groch. Wysiewany później i wysiewany jako pierwszy.
No i tutaj mamy u brata groch wysiewany w marcu, bardzo wcześnie. Wyrządkował, przyszło zimno, jest rzadki. Yy, tutaj nie było dawane azotu. Widać, że jest zagłodzony, potrzebuje. Była tylko sól dawana <clears throat> i to byłoby na tyle. No i wapno. No i jest. No ogólnie coś tam jest, ale szału nie będzie. Także <clears throat> celuję w tonę półtora, może półtora tony średnia wyjdzie. Tam z tyłu, gdzie słabsza ziemia, to w ogóle chwasty zagłuszyły mimo za wykonywanego zabiegu. Jednak za szybko było zimno, stało w chwastach, a tutaj jakoś na początku marca, nie dwudziestego marca było wysiewane, czy którego. A tutaj mamy groch wysiewany w połowie kwietnia. Zobaczcie, ile wyższy. Nie trafiła go ta e, susza czterotygodniowa prawie, bo tutaj on e, był piękny. Także musicie wybaczyć, kamera pod e, kablem. Ten groch nie doznał skutków niedoboru wody. Może przed kwitnieniem chwilowo było, że tam dwa tygodnie nie padało, ale on był fajnie wyrośnięty, zacieniał, a tutaj po prawej stronie ten groch niestety odczuł te prawie cztery tygodnie bez wody. Już zaczynał kwitnąć i tydzień stał. Chciał puszczać kwiaty, ale jak zaklęty. Puścił po kwiatku i stał tydzień czasu. Mimo że popadało, on był zielony, nie wysechł. To i tak roślina zredukowała. Tutaj gdzie dołek, gdzie w ogóle zlewnia wody jest, zobaczcie jaki on jest. On jest dalej zielony. Tak jak tu w dołku to groch normalnie pięć ton. Tu celuję z tego pola. Zobaczymy, ja na pewno będę je kosił, bo to na materiał siewny pójdzie. Celuję trzy tony, trzy i pół z hektara. Prawdopodobnie będzie rekord gospodarstwa, jeżeli chodzi o plon grochu. Także no piękny jest. Na obrzeżach jeszcze zielony. Także zobaczymy. No tutaj słabiutko. Tu jest petarda, no ale tu poszła kompofarma, osiemdziesiąt kilo mocznika kiełkował. No i to wszystko właśnie pokazuje, że mówią, groch nie potrzebuje azotu. Jednak potrzebuje. Jak każda roślina. Azot to nic innego jak składnik plonotwórczy.